Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj witam was w Far Cry'u 4. Będzie to być może nowa seria na kanale, więc jeżeli chcesz, żeby ta seria była na kanale, to zostaw łapkę w górę, a na pewno będzie fajny rozpierdol w moim wykonaniu. I co, gierka, którą raczej znają wszyscy, bo to taka już dość, no, ograna gra, ograna, tak? <laughs> Dość taka starsza, może nie tyle starsza, ale już taka znana, ale może będziecie chcieli zobaczyć, zobaczymy. My sobie bierzemy nową grę, bierzemy sobie normalny, gramy sobie offline i zobaczymy, co nam przyniesie ta gra. Wiem, że już jest Primal i tak dalej, ten Far Cry, ale ja mam możliwość nagrania czwórki, to mówię, może wam się spodoba. O, aj, aj, synu. Trójka była taka, nie? Jak ktoś nie grał w trójkę nigdy w Far Cry'a, to niech normalnie nie wie, że to są gry. Powinien sobie teraz wejść, kupić trójkę i zagrać trójkę. Trójkę. Bardzo fajna. Mam nadzieję, że czwórka będzie równie pozytywnie mnie zaskakiwać jak trójeczka. Zabierz mnie do... Ło. No i właśnie, no za to tą grę się kocha, no to te krajobrazy, to. Trochę za cicho jest chyba. Ja podgłośnię zaraz, bo mi się wydaje, że za cicho. O, wizyta turystyczna. O, proszę bardzo, nie, nawet nie wolno na wakacje jechać, bo zaraz nas za imigrantów biorą, no proszę was. Kyracie, dobra. Okej, jesteśmy w jakiejś miejscowości na Kyrant, nie wiem, jak zwał, tak zwał. O, małpa ty, <laughs> jaka fajna. Jakiś ziomek, no cześć. Uff. Już czuję, że to nie będzie dobrze się działo, w ogóle nagrywam to od rana, jestem śpiący. Ale dam radę. Darpan. To gaduj, może nam się uda, czyli prawdopodobnie jesteśmy nielegalnie, nie powinno nas tu być i ogólnie ryzykujemy życie dla małpy. Albo małpa dla nas. Pa, małpa, ty, spierdalaj. <laughs> Wyrąbię jej zaraz. No te ziomki, no, tak nie wyglądają zbytnio zachęcająco. Zbytnio przyjaźnie. No zobacz, takie to są te Chińce takie, nie? Te Chińczyki. Oni też gadają w swoim języku, te godowy. Szczerze, nie oglądałem u nikogo chyba całej serii z Far Cry'a, tam może jakieś pojedyncze odcinki, więc będzie dla mnie nowość, ale...
Ale chyba no... Tam dwóch uciekło. Tutaj też, o. Proszę bardzo, jaka rzeź. Nas chyba też chcą zabić. Ogólnie. Po małpę zabili. Zabili małpkę. Jakie gnoje. Ty helikopter, matko boska. Chyba nas aresztują. Tylko jest trochę cicho, kurczę, teraz muszę to naprawić. No powiem wam, że rozpoczęcie gry ciekawe. No i jest nasz ten <laughs> pedałek śmieszny. <laughs> Dosłownie. No chodź tu, śmieciu. Patrz, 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 patrz. No wiadomo, pierwszy film to będzie większość cutscenek, tak? Pokazówki niż to jest grania. Ale potem się zmieni.
Stop the bus. Not shoot the bus.
A, jeszcze go zabiję go.
I'm very particular with my words. Stop. Shoot.
Stop. Shoot.
Stop.
Shoot.
Shoot.
No to, no, nie wykonali jego poleceń.
Sound. Say. It got out of control.
Nie tłumacz się, gnoj, bo i tak zginiesz.
It got out of control. Out of control. I hate when things get out of control.
Wiedziałem. No to.
Fucking Jaffa, you couldn't fucking do that!
Dokładnie. To bardzo słuszne zachowanie z jego strony. O, jeszcze się przewalił. No i wróciłeś się tego gnoju.
Shells.
No mówiłem.
At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy.
O, chyba coś...
Get nice.
Chyba nas rozpoznał jakoś. W ogóle kim my jesteśmy? Jesteśmy raczej Amerykanem, tyle wiem.
Sorry about this. This was supposed to happen. Obvious. We have a party waiting for you.
Uuu. Czeka na nas przyjęcie, ale będzie fajnie, słodko.
Who's this? Is this your plus one?
No, jesteśmy niemową, jak w większości gier pewnie.
Strong.
Czy może nie w większości, ale...
I really understood.
Ale no, niemowa. No wiem, że ci głupio, to nam też jest głupio, no ale co zrobić?
Simple.
Pa, worek na łeb za ojczyznę tak będzie.
If donkeys, they just rub their shit in each other.
<laughs>
Just a moment, I want to get to know you.
Pa, zobacz, selfie się z nami selfie. Pa, jest nasza mordka jest. <laughs>
Awesome.
Don't worry about a thing, my boy.
To się rozkręca.
Behind us, we'll be off on our grand
Aczkolwiek trochę za cicho pewnie jest, ale to podgłośnię.
Have cleared my calendar for you and I.
<laughs> Popieram, popieram. Far Cry 4. Ach, niezapomniana gra w niezapomnianym klimacie. Która gra taka jest, no... Wiekowa nazwać. Taka, no, że zawsze będzie fajna.
You give my congratulations to Ashley on your next visit home. I must say, Paul, your little corner of Kyratio is rather beautiful.
A chyba mamy coś na głowie.
I expected more. Chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood.
No czemu nas zaprosił do domu? I założył nam maskę.
<laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur.
Jakąś, albo jakiś worek?
<laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head.
No, o tym mówię.
Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor.
No cześć.
Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know, and I, of course, am Pagan Min.
Cześć. Pagan Min.
You really don't remember me, do you?
Rozumiem.
Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No, we'll change all that. Paul, I need cash.
Znaczy, jesteśmy takim zaginionym synem, albo nam próbuje coś wmówić.
How much do you need? All of it. Thank you. Here we go.
No patrz, mam na pieniążki ze sobą.
All right. This with a smile.
Jaka pompa, też bym tak ten chciał w sumie. Taki pieniądz płacisz ze sobą, nie?
That's enough.
<laughs> Fajnie by było.
Although I'm not so sure anymore. Now, your mother, on the other hand, she understood me.
No, wstać nie możemy.
She knew me in a way that no one ever did.
To ten garnek to mieliśmy w autobusie.
The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand,
Tak, więcej pierdzielenia na obecną chwilę, nie? No ale spokojnie.
no, men only really love you in hindsight, when too much distance is built up.
W ogóle odcinki z tego będą dłuższe na pewno, niż takie z FS-a.
So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip,
Po 40 minut co najmniej. 30-40 to będzie minimum.
I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me.
It's not you, not you, not you.
It was the golden path.
Ale go zabijesz pewnie, bo jesteś chory. No,
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table?
Mówiłem.
Let's see here.
O.
Really, guys, we're not checking for these anymore?
No, zrąbał nas.
I'm with Ajay Ghale.
Nas ten nasz tutaj kompan.
You'll love this part. Help. <laughs> A text for help.
SMS-ik.
You don't text for help, you cry for help. So come on, you cry for help.
O, dobrze powiedział.
You're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Cry for help. Cry for help. Help. Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen.
<laughs> To nie jest śmieszne, ale mnie to śmieszy. <laughs>
I'm afraid they're not coming for you, buddy.
Ojej. Smuteczek.
Oh! Find out what he knows. Terrorists, right?
No, dokładnie.
Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk.
Dobra, Yuma. Może w końcu będziemy mogli posterować sobie kawałek. Chociaż przejść się dookoła stołu z powrotem. Trzeba przyjąć pozycję gamerską. O, proszę was bardzo. Okej, jesteśmy kompleks. Coś tam, dźwięk chyba jest okej. W sumie, więc zostawiam dźwięk. O 1.6K mamy, jakaś waluta jest śmieszna. No i co my tu możemy zrobić? Możemy się przejść sobie porozglądać. Możemy sobie jeszcze zobaczyć ogólne. Poczekajcie. Obraz, o. Ustawienia jakość. A jest jeszcze bardzo wysoka? Możemy na bardzo wysokie spróbować. Chyba. No niestety rozłączyło nam nagrywanie, jak zmieniłem sobie grafikę. Ale już jest ok. Mamy zwiększoną grafikę już na bardzo wysoką, zawsze będzie lepszy efekt. Jakby nie patrzeć, a komputer sobie daje radę bez problemu z tą gierką. W ogóle tu mamy jakieś widoczki, sroczki, dobra. To czas zacząć się bawić, nie? Bo o to w tej grze chodzi. To będzie taki rozpierdziel z tego, co mi się wydaje. Jeżeli to będzie podobne jak do trójki, to będzie pięknie. No, tamtego typa torturują cały czas.
O, tu mamy jakiś papierek. Notatka na... Dobra. Tego nie będę czytał. Dawaj pojemnik. Okradniemy go od razu na wstępie. Jestem taki zły i niedobry, okradam już ludzi. A jeszcze nawet dobrze gra się nie zaczęła. Ściągnę sobie jedną słuchawkę, zdejmę. Dobra. No co?
Now, you know this can get a lot worse, right?
Fuck.
Możemy sobie kucnąć, ale...
Actually, let's rewind for a bit because I want to make sure that you know exactly what I want.
To nic nie daje. Możemy coś pomóc mu?
Now, do you know why you are here?
A co oni mi robią? No prądem go walą.
Good. Your golden path.
Ła, wiedziałem!
Ajay Ghale.
Przestraszę gdzieś, nie?
My name is Sabal.
Which means that
I'm with the Golden Path.
Wiedziałem, że kiedyś się przestraszę, akurat te drzwi otwierał.
We're friends. I knew your father.
people tell me that I am a fantastic listener.
We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan?
So if you'll just tell me who your friends are,
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
No, widzicie? To jest dobre, muszę mnie wydostać.
Darpan would understand.
A tamtego zostaw ta.
Now stay close.
Widzicie? To dobry kumpel.
Shit, they know we're here. The door!
Dajcie mi kałaszka, kałaszka mi daj.
Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand?
Okej.
Yeah, I got it. 1, 2, 3!
No miałem biec, a nie. To oni sobie wyższe jak takie pizdy ostatnio, nie?
Here we go. Keep your head down!
No, zostawcie mnie najlepiej. Strzelają do nas wszędzie. To co tam my sobie biegniemy do terenówki? Siadamy sobie. Kontrol, aby się leczyć. No to standardowa sekwencja, jak to było w trójce. Nuta dobra przynajmniej. Można uciekać.
There's a gun underneath the dashboard. Use it!
Dawaj. O Boże. No, będzie fajnie. Ja wam gwarantuję, że jak będzie seria z tej gry, to będzie na pewno nie będzie to nudy.
Probably not.
Stanowczo.
On your right.
W tej grze się nie da nudzić.
Fucking hell.
Dawaj, gnoja.
Watch out!
Już beczki były, czy mi się wydawało? Ogólnie dajemy radę chyba. No kurde, ten pistolet to jest naprawdę jakiś dla niepełnosprytnych.
Hold on!
Tak wiecie. O!
To chyba tak miało być, nie? Czy ja go miałem zabić? Tak miało nie być? Nie, to chyba tak miało być. Chyba. Zawsze coś pieprzę. Nie, to miało tak być. No.
If you're hearing this, respond. Ajay Ghale, respond, please.
Zaś się odezwę ziomek, tylko dajcie mi broń.
Hello?
Thank you. This is Sabal. Where are you?
I don't know. Fuck. The driver's dead.
Jest, is dead.
Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Head to the tower. Okay.
Okej.
You can do this, Ajay.
Przejdziemy się. Leczymy się? Warto? Gdzie jest nasz sposób? Gdzie są te gnoje?
Start looking.
Te, aby rzucić kamieniem C, aby kucnąć, dobra, to już więcej mi nie trzeba.
Stay focused. Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
Zwróćmy ich uwagę w tamtą.
That sound is driving me crazy. We just want to talk to you.
Niech się tam pójdą.
It'll be okay.
Kurczę, jak to rozegrać?
This has all been just a terrible misunderstanding. Show yourself and we'll sort it all out.
Tak średnio mi się chce na pałę wbiec.
Listen, it does not have to be like this.
Aczkolwiek no...
You do not have to.
F jakaś eliminacja została tego to chłopaki... Wiem, że to zrąbałem. Wiem. Ale ja chciałem w niego walnąć, a nie mogłem walnąć, bo pisała eliminacja. Będzie ciekawe. Jak już mam w pierwszej misji, nawet to nie jest misja nawet, problemy. Sobie sprawdzę godzinę, tak. O, poczekajcie, bo bardzo ważna sprawa. Rafałek pisze, bo jedziemy dzisiaj właśnie na pokazy nagrywać. I muszę mu napisać. Cześć. O. Zaraz przejdziemy dalej. Jak się pisze Decathlon?
O. Dobra. Możemy dalej wrócić i rozwalać przeciwników. Może nam się uda. To jest sekwencja taka, no, ciszy.
We just want to talk to you. Come out.
Ja ogólnie w grach nie lubię się skradać.
It'll be okay. This has all been just a terrible misunderstanding. Show yourself and we'll sort it all out.
Mamy broń. Mamy broń, jest dobrze.
The it does not have to be like this.
Jeden zginął. Gdzie jest kolejny? Teraz podnieśmy tylko amunicję sobie. Amunicja chyba podniesiona. Dobra, gdzie ty jesteś, gnoju, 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 gnoju? Okej. Mam mało bardzo amunicji, ale może nam się uda. Jakby nie patrzeć. Przeładujemy sobie jeszcze. Skąd? A tu. Ogólnie strzelanie, mam nadzieję, że będzie mi wychodziło w miarę dobrze. Bez jakichś większych problemów, jak do tej pory. Standardowo, no, trzeba strzelać seriami, najlepiej jakimiś krótszymi, nie, żeby po prostu ten, no, nie tracić amunicji bez sensu, ale jednocześnie, żeby te strzały były dość, dość mocne i trafione. Więc jak najbardziej doświadczenie tu z CS-a skąd się przyda, no. Mimo że tego do CS-a nie można porównać, no ale zawsze na ten celownik sam na głowę będzie szedł. O, tu jakieś zwierzątko leży. Możemy sobie oskurować zwierzątko. I co będziemy mieli za to? Przynęta, menu broni. A, czyli na zwierzaki, tak? Okej. Rozumiem. Bo tu są te zwierzaczki już, bo w Primalu to wiadomo, że są zwierzaki. Ale tutaj też widzę, okej. A co sobie skurujemy jeszcze z jednego, nie? A co tam? To w każdym Far Cry'u właśnie trójeczce to skurowanie zwierzątek czy coś to. Słyszałem już te głosy, słyszę.
Find you, Gali.
Kajty jest.
Where are you hiding? Coward!
Nie, ja nie lubię po cichu, naprawdę. Mogę doskoczyć tu? Mogę. Ja po prostu po cichu nie umiem, naprawdę, więc jeżeli ktoś oczekuje, że będę grał to jakoś po cichu, taktycznie, coś w tym stylu, no to jeżeli nie będzie tego wymagała gra, bo niekiedy jest takie też wymaga tego gra, ale jeżeli nie będzie tego wymagała gra, no to ja też tego nie będę, słuchajcie, robił, bo ja wolę na pełnej wejść.
I sobie na pełnej wszystko przechodzić, tak, z takim dużym rozpierdzielem. Rozpierdolem wręcz bym to nazwał. Żeby po prostu było tak, wiecie, no, weselej, żeby coś się działo, nie było jakiejś niepotrzebnej zamuły. Co to jest? To jakiś zabity ten. No dobra. Mogę to rozwalić? Aha. Pójdziemy sobie górą może. To jest jakaś wioska, jakiś obóz, czy chyba coś w tym stylu.
One day I join the Royal Guard.
Patrzę, jeden. Namierz mi go. Dobra, aparat. Naciśnij i aby się schować. Dobra, o to mi chodziło właśnie. Gdzie? Ty? Jaki palnik? Ja pierdzielę! No przecież pisało wyraźnie Y. No bez jaj. No. No, czyli tam nic zdaje. Dobra! Tak jak mówiłem, tak będę robił. Padnij, gnoju. Pokaż się! Najgorszy problem w tym momencie jeszcze będzie z amunicją. Aczkolwiek to wszystko się powinno ustatkować. O, ale no, jak wiadomo, teraz te problemy mogą wystąpić. To tam kotka, ale ja chyba do kotka nie chcę wypuszczać. Mam nadzieję, kotku, że sam nie wyjdziesz stąd. Mam taką nadzieję chociaż. Co my tu mamy? Mamy jakieś domki. Coś do przeszukania być może. Troszkę mnie katar może pomęczyć. Nie, ale to chyba nic ciekawego i tak nie spotkamy. Coś tutaj nie, się wspiąć. O, tu coś jest. No dobra, no czyli w sumie nic ciekawego, mamy pełny magazynek i 10 jeszcze kul w zapasie. Więc spoczko, hopa do wody, pa nura, pa łówko mo, pa ty rybka. Dobra, wynurz się, bo ci jeszcze tlenu braknie. Tędy? Tędy.
Nie, ogólnie piękna, piękna grafika.
Ajay, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you?
No ale no Far Cry to jest...
Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon.
O, ten typek nas goni.
I know it's not to everyone's taste.
<laughs>
But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence.
Gdzie mam tu wejść?
Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef.
No. Powiedzcie mi, jak tu wejść. Bo to może być ciekawe doświadczenie, jak tu wejść. Tu jest niby... Pokazuje nam, że gdzieś tu musimy wejść. Ale nie możemy wejść na to. No, trzeba poszukać drogi do... Naokoło. O, na przykład w ten sposób. Aha, bo to jest do skoku. Rozumiem, rozumiem. Normalnie jak niczym assassin. Jakiś zwierzaczek tu jest. I kolejne małe cięcie, ale znowu tu coś mi się zminimalizowało i wyłączyło mi grę. Nie wiem, czemu w ogóle minimalizuje mi grę. Te kuski. O, to nie trafiłem chyba. Szkoda kozy. Szkoda kozy, a my lecimy dalej. Punkt kontrolny mamy. Więc chyba ludzie w tym odcinku to było na tyle, bo jeszcze mam trochę rzeczy do zrobienia. Ale myślę, że wam się seria spodoba i kolejne odcinki już będą z dużą dawką rozpierdzielu. <laughs> Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.